Dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym filmiku z serii horoskopy. W dniu dzisiejszym chciałam omówić horoskop na luty roku dwa tysiące dwudziestego dla Skorpionów. Horoskop staram się omawiać konkretnie, rzeczowo, zdarzeniowo, zatem jeżeli lubicie konkrety, lubisz konkrety, to ten horoskop możliwe przypadnie Ci do gustu. Horoskop, kochani, jest ogólną mapą zdarzeń, zatem nie ze wszystkimi on będzie rezonował. Jeżeli rezonuje z Tobą, bardzo się cieszę. Jeśli tak nie jest, to może za jakiś czas to się zmieni. Warto zaglądać, warto podglądać. Horoskop to jest mapa możliwych zdarzeń, jak już wcześniej powiedziałam. Daje Wam to możliwość zmiany biegu zdarzeń tym, którym się Wam nie podobają. Wróżba prognoza jest po to, aby dzięki wskazówkom móc dopingować swoje działania, być może podkreślać swoją decyzję, ale również często jest tak, że prognoza podpowiada, słuchaj, warto coś zmienić, błędną drogę wybrałaś, wybrałeś i gdzieś tam ta decyzja może jest nie na ten czas, nie na ten moment, warto poczekać. Zatem warto właśnie brać historię podpowiedzi, wskazówek od kart jako coś, co jest podpowiedzią, nie wyrocznią. Ja jestem tarocistką Agiatis, mam na imię Magdalena, pracuję z kartami Tarota. Wspieram się numerologią, karty anielskie i rytuały również nie są mi obce. Na kanale również, moi kochani, mam taką serię jak Wasze pytania, moje odpowiedzi, czyli Wy wysyłacie es em eski, ja Wam na nie odpowiadam. Jak to wygląda? Tutaj w ostatnio zrealizowany filmik Wam chciałabym pokazać, również na dole w opisie filmu. Seria Pika Kart, czyli wybierz kartę i sprawdź, i Wy aktywnie bierzecie udział w tej prognozie. Jak to wygląda też tutaj w proponowanych, numerologia, recenzje kart i wiele, wiele jeszcze innych. Tutaj mam playlist, zapraszam do rozglądania się, zachęcam do obserwowania mnie na Instagramie. Tam wyciągam dla Was karty dnia, również pokazuję też od kuchni, co się aktualnie dzieje, zatem zapraszam. Cóż, cóż jeszcze? Zaczęłam również interesować się czymś takim jak podcast i zaczynam tam dodawać linię dźwiękową, tą, którą jest tu na przykład w horoskopach rocznych właśnie na podcasty. Jak to jest tu na dole w opisie są linki, zatem zainteresowanych również tam odsyłam. E, talia dzisiejsza to tarot snów, nie czytam odwróconych kart i będziemy opowiadać tutaj możliwe przyszłe zdarzenia na luty dwa tysiące dwudziestego roku. Zatem włączam podgląd na karty i patrzymy, co tutaj może się dla skorpionów zarysować. Skorpion, luty dwa tysiące dwudziesty, Skorpion, luty dwa tysiące dwudziesty, Skorpion, luty dwa tysiące dwudziesty, Skorpion, luty dwa tysiące dwudziesty.
Skorpion, luty dwa tysiące dwudziesty. Pierwsza karta mówi, z jaką energią możecie wchodzić. Skorpion, cesarzowa. Dla wielu z Was będzie to pozytywna jakby informacja. Te osoby, które czekają na powiększanie się rodziny, statusu gdzieś tam rodziny, będzie się to realizowało, tak? Cesarzowa dla pań bardzo często oznacza to, że posiadasz, posiadłaś we władaniu umiejętności, możliwości, które mogą Ci posłużyć do pomnażania tego, co już posiadasz. Cesarzowa mądrość życiowa z doświadczeniem tutaj. Karty pokazują tutaj, że osoby spod znaku Skorpiona, te, które chcą realizować się również zawodowo, będą miały ku temu okazję. Luty to jest dobry czas na inwestycje w siebie, doskonalenie siebie, a również możliwe jakieś transfery będą zawodowe, o których może nawet dzisiaj jeszcze nie wiecie. Ale karty pokazują, że będą zmiany, które są jeszcze, nazwijmy to, w utajeniu, bądź Wy jeszcze nie mówicie o tym, a macie to z tyłu głowy, a nie chcecie na przykład zapeszać. Również karty pokazują, jakieś szczęście do Was idzie. Warto pomóc, wspomóc temu też szczęściu. Również jeżeli wy czekacie na kredyt, na jakieś doposażenia, dofinansowania, one są przy Was. Jeżeli chcecie spieniężyć jakiś środek trwały, to jak najbardziej to zostanie uzyskane. Czy sprzedajecie, czy też będziecie chcieli kupić, to jest tutaj ważne dla Was. Karty pokazują tutaj, żeby gdzieś tam zrobić odpowiedni research w tej kwestii, a to się wszystko zadzieje. Zatem zawodowo, finansowo zmiany, docenienie, dokształcenie, te zmiany gdzieś tam transferujące być może z, z miejsca A do miejsca B. Możecie Wy na ten temat nie wiedzieć, bądź Wy milczycie, bo nie wiecie, czy to się <clears throat> zrealizuje finalnie. A, no a zadzieje się, gdy gdzieś tam ten status będzie zachowany. Dalej, te inwestycje, pomóc trzeba szczęściu, bo jest koło fortuny przy finansach, zazwyczaj mówi to pomóc, pomóż losowi, aby to szczęście do Ciebie też przyszło. Doposażenia, kredyty, tutaj e, walka na przykład o jakieś świadczenia socjalne, również one się tu realizują dla Was w pozytywie. Jeśli mówimy o finansie, warto spiąć, jak ja to mówię, swoje cztery litery i już to realizować na początku lutego, bo pod koniec jest pokazane, że będzie trzeba większą jakby asertywnością się wykazać tutaj, ale również pod koniec lutego uważać na wszelkiego rodzaju zobowiązania finansowe, jakieś mandaty, coś, co jest zaległego, być może zapomnieliście coś zapłacić i to będzie upomnienie się tu do Was zbliżało. Osoby, które są tutaj w poszukiwaniach pracy w dużych jakichś miejscach, być może w dużych budynkach, które gdzieś tam przechodzą, albo miejsce, które przeszło fuzję, to jest to miejsce, w którym warto, abyście Wy również szukali swojego miejsca, na przykład w aktywności zawodowej. Kwestie emocjonalne. Osoby, które planują ciążę, chcą, aby ta ciąża się pojawiła, będzie. Jeżeli nie planujecie, no to może Was zaskoczyć, zatem ku ostrożności w takim przypadku. Karty też pokazują, że niektóre panie mogą usłyszeć, że jesteś kobietą mojego życia, jesteś kimś, z kim chciałbym spędzić resztę życia, zatem coś takiego się tutaj rysuje, bądź jeżeli macie partnerkę, jesteście kobietą, to od partnerki również możecie coś takiego usłyszeć, że chciałabym z Tobą się na przykład zestarzeć, tak? Karty też pokazują, że niektóre osoby, które w... wyszło mi masło maślane, przepraszam, niektóre osoby, gdzie są wolnymi, będą miały szansę spotkać kogoś do relacji partnerskiej, czy to podczas przemieszczania się, podróży w drodze, wtedy jest taka szansa. I tu chodzi o postać żeńską, czyli jeżeli szukasz partnerki, to jak najbardziej tak. Karty też pokazują, że będzie ktoś prosił Was o szansę, czyli jeżeli się z kimś pokłóciliście, rozstaliście się, to w drugiej połowie lutego karty pokazują prośbę o taką szansę. Ale ta szansa się zrealizuje, ale ta osoba się nie zmieniła. Czyli jeżeli ta zmiana miała być w osobie, z którą się rozstaliście, to nie oczekujcie tych zmian. Wtedy decydujcie, czy chcecie wchodzić w to samo po raz kolejny. Karty też pokazują tutaj, że osoby, które są w związkach w drugiej połowie lutego, zwróćcie uwagę, czy ktoś między Wami nie miesza, bo jest tu ktoś wtrącający się, ktoś, kto również daje Wam złote rady, zatem ostrożnie z przekuwaniem w czyn tych, tych rad. Osoby, które szukają partnera do relacji, pod koniec lutego pokazuje się coś takiego jako możliwe. Niektóre osoby spod znaku Skorpiona będą czy to podróżowały, bądź udzielały się aktywnie online i taka historia jest możliwa. Dla wielu z Was będzie to postać od Was młodsza bądź mniej doświadczona życiowo i stąd ta energia jest młodszej osoby też pokazana. I karty pokazują tutaj, że ta osoba będzie cennym doświadczeniem, cenną znajomością na przyszłość. Nie widzę tutaj póki co czegoś, co miałoby być długofalowego, ale ważnego, coś wniesie bardzo cennego w wasze, wasze życie. Osoby, które są też w związkach, zadbajcie o komfort i coś, żeby Was połączyło też wspólnego. Zróbcie coś wspólnie razem.
Tak, żeby była wspólna inwestycja i angaż działań we wspólny projekt. To Was do siebie też zbliży. W kwestiach zdrowotnych karty pokazują oczy, uszy, zatoki, sprawy alergiczne i sprawy z pęcherzykami w organizmie. Bardzo często mnie to mówi o informacji w układzie pokarmowym, uważać na układ pokarmowy, żeby tam jakieś pęcherzyki się nie tworzyły, czyli z jakieś na przykład, nie wiem, wrzody, e, jakieś ropnie, no, no coś takiego gdzieś tu się zarysowuje. Ogólna jakby karta jest dziesiątka mieczy. Dziesiątka mieczy mówi: pogódź się z tym, co gdzieś tam ma pozostać, pozostawione być za tobą tutaj. Dziesiątka mieczy mówi o tym, że pewne rzeczy zostaną, nazwijmy to, zamknięte yy, i takowe one mają już zostać, czyli nie wracać do tego, co zostało zamknięte, choć będzie to podyktowane też lękiem, który Was będzie to wzbudzało, bo dziesiątka mieczy to jest zamknięcie poprzez los. Nie to, że my zadecydowaliśmy, tylko los tak zadecydował, stąd jest ten, stąd jest ten lęk, ale złego złego zadzieje się to dla Was tak naprawdę większa korzyść jest z tego niż na początku tak to wygląda. Dobrze, kochane skorpiony, zobaczymy, co tutaj karty anielskie jeszcze chcą Wam pokazać. Karta anielska dla skorpiona, karta anielska dla skorpiona. Celebracja. Czas, byś poszukał, poszukała radości, zachwytu i cudów dnia codziennego oraz prawdziwie się nimi uradował, uradowała. Celebrując zdarzenia i zmiany w życiu, wyrażamy za nie wdzięczność, anioły radują się wraz z nami. Staraj się świętować wraz z innymi. Wyzwala to ogromną energię, która przyciąga anioły. Przywołane śmiechem i radosnym nastrojem udzielają swojego błogosławieństwa. Ty także, to także okazja, by zacieśnić więzy z bliskimi Ci osobami. Anielska mądrość przypomina Ci, byś celebrował, celebrowała i szanował, szanowała każdą rzecz w swoim życiu, czy to dużą, czy też małą. Znajdź w tej chwili coś, co możesz uczcić. I afirmacja: celebruję swoje życie. I tym akcentem zakończam ów horoskop. Mam nadzieję, że informacje, które tu zostały zawarte, pomogą Wam aktywować większą, większy komfort Waszego życia, ale również i zapobiegać tym zdarzeniom, które nie do końca Wam się tu podobały. Pamiętajcie o tym, że na te zmiany również macie być gotowi, żeby ta decyzja, którą właśnie podejmujecie, była zgodna również i z Wami. Za dzisiaj Wam bardzo serdecznie dziękuję. Życzę Wam wszystkiego, co najlepsze. Jeśli Wam się horoskopy podobają, proszę o łapkę w górę. Jeżeli chcielibyście być na bieżąco, zachęcam do subskrybowania, naciśnięcia dzwoneczka, udzielania się w komentarzach, lajkowania. Wtedy YouTube Wam generuje również powiadomienia. Zatem ja Wam jeszcze raz dziękuję, ściskam, całuję. Pa, pa.